Po drodze z doliny Punakha do stolicy kraju Thimphu na wysokości 3100 metrów leży przełęcz Dochu La. W centralnym miejscu przełęczy w 2004 roku wzniesiono 108 czortenów. Upamiętniają one żołnierzy bhutańskich poległych w walce z separatystami z indyjskiego stanu Assam, którzy mieli swoje obozy na terenie Bhutanu. Król osobiście dowodził w wojnie z separatystami assamskimi, a czorteny wzniesiono z inicjatywy królowej matki. Przy dobrej pogodzie z przełęczy można zobaczyć najwyższą w Bhutanie górę Gangkhar Puensum o wysokości 7570 metrów. Niestety nam się to nie udało. W 2008 roku na zboczu dobudowano buddyjską świątynię. Wokół głównego czortenu od dołu jest 45 czortenów, wyżej 36 i najwyżej 27. Simtokha Dzong leży nad doliną Thimphu. Oficjalnie nazywa się Pałac Dogłębnego Znaczenia Tajemnych Mantr. Został wybudowany w 1629 roku i jest najstarszym w Bhutanie w pełni zachowanym klasztorem buddyjskim. Jest tu Instytut Studiów o Języku i Kulturze kształcący mnichów i świeckich. W centralnej wieży znajduje się świątynia i sala zebrań. Freski na ścianach świątyni są uważane za najstarsze i najpiękniejsze w Bhutanie.